Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus zaczął czynić wyrzuty miastom, w których dokonał najwięcej cudów, za to, że się nie nawróciły. Szczególnie w Polsce doświadczamy bardzo często oskarżenia, że nasze chrześcijaństwo jest grupowe, państwowe, że wyobrażamy sobie, że zbawimy się przez to, żeśmy się wychowali w ochrzczonym narodzie. A to jest bez sensu, dlatego że chrześcijaństwo dokonuje się w sferze bardzo prywatnej, że polega na osobistym wyborze, na osobistej decyzji i że tak powinno być przeżywane. Tymczasem dzisiaj Jezus czyni wyrzuty nie prywatnym osobom, nie każdemu z osobna. Czyni wyrzuty całym miastom, że się nie nawróciły, bo całe miasta dostały łaskę oglądania znaków. Całe miasta dostały Ewangelię. Całe miasta, czyli wspólnoty, dostały wezwanie do nawrócenia. Myślę, że coś podobnego nas dotyczy. To my jako wspólnota narodowa, jako wspólnota ludzi w jednej parafii, jako wspólnota ludzi w jednej grupie, dostajemy nieustannie wezwanie do nawrócenia. I to wezwanie jest wspólnotowe, więc jesteśmy zobowiązani do wspólnotowej odpowiedzi. Dlatego tak bardzo Kościołowi w Polsce zależy na tym, żeby to nie każdy Polak z osobna był chrześcijaninem, chociaż to jest oczywiście bardzo ważne i najważniejsze, ale tak, żeby cała wspólnota miała cechy chrześcijańskie, nawet wspólnota narodowa, żeby miała cechy chrześcijańskie. W takiej chrześcijańskiej wspólnocie będziemy bardziej doświadczać tego, że jesteśmy wspólnie wezwani do nawracania się. Do zobaczenia jutro.